Dzień dobry kochane, zapraszam na przegląd z nowej dostawy do Action. Na półkach pojawiło się wiele nowości, ale mamy również powroty do sprzedaży, tak więc mam nadzieję, że coś Wam się tutaj spodoba. Na początku chcę dać Wam znać, że do sprzedaży powróciły te dozowniki na mydło od marki Vileda. One kosztują niecałe siedem złotych i bardzo szybko zniknęły z półek. Zabieram Was również na dział z dekoracjami świątecznymi, na którym pojawiła się kula świetlna LEDowa. Kosztuje dwadzieścia siedem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy, ma osiemnaście centymetrów średnicy, ma migoczące światełka i nadaje się zarówno do użytku wewnątrz, jak i na zewnątrz. Dodatkowo jest wyposażona w timer, który może być włączony przez sześć godzin, a następnie wyłącza się na osiemnaście godzin. Mam również wyjątkowe, bo obracające się figurki LEDowe na Boże Narodzenie. Kosztują niecałe trzydzieści złotych. Do wyboru mamy między innymi dzwoneczki oraz lubiane przez Was skrzaty. Są to dekoracje, które, tak jak powiedziałam, obracają się oraz świecą się po obu stronach. Również tutaj mamy funkcję timera, a taka figurka działa na trzy baterie, które niestety trzeba kupić osobno. A ze świątecznych dekoracji mamy również nowy łańcuch świetlny z figurkami. Zapłacicie za niego dwadzieścia siedem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Taki łańcuch montujemy za pomocą pięciu przyssawek. Ponownie jest tutaj timer i ten łańcuch nadaje się wyłącznie do użytku we wnętrzach. A jeżeli chcecie być na bieżąco ze wszystkimi nowościami z dostawy, to zachęcam Was do darmowej subskrypcji mojego kanału. Tak jak widzicie, przeglądy pojawiają się u mnie minimum pięć razy w tygodniu, więc jako pierwsze możecie dowiedzieć się o nowościach na półkach. A na dziale jesiennym znalazłam również dyfuzory z bardzo ładnymi chwostami. Prezentują się niezwykle elegancko i kosztują osiemnaście złotych za sztukę. W sprzedaży ponownie pojawiły się kapsułki do zmywarki od marki Finish. Kosztują dziewięćdziesiąt cztery złote i czterdzieści groszy, a w opakowaniu znajdziecie sto dziesięć sztuk. Podobno usuwają wszystkie resztki żywności i zapewniają gruntowne czyszczenie, chronią szkło i nadają mu lśniący połysk. Mam również fantastyczną informację, ponieważ w sprzedaży na dziale kuchennym dostępne są miksery ręczne od marki Tefal. Kosztują niecałe dziewięćdziesiąt złotych i póki co dostępne są wyłącznie w czarnym kolorze. W zestawie znajdziemy oczywiście również trzepaczki, które jak najbardziej nadają się do mycia w zmywarce, a sam mikser jest wyposażony w pięć prędkości i mamy tutaj również tryb turbo, który świetnie sprawdzi się na przykład do ubijania bitej śmietany. Jeżeli macie ten mikser w swoim domu, to podzielcie się swoją opinią, ponieważ Wasze recenzje są naprawdę bardzo przydatne, zarówno dla mnie, jak i dla pozostałych widzów. A przy okazji chcę Wam również dać znać, że dostępne są od marki Tefal blendery ręczne Również za niecałe dziewięćdziesiąt złotych. Mają one jeden stopień prędkości i póki co są dostępne wyłącznie w białym kolorze, natomiast w zestawie znajduje się również kubek do odmierzania, który ma osiemset mililitrów pojemności. Myślę, że blender to jest taki niezbędnik w kuchni każdej z nas. No i mam jeszcze fantastyczną informację, ponieważ do sprzedaży powróciły te wiralowe szklanki za niecałe pięć złotych. Nie zliczę, ile dostawałam od Was pytań, czy te szklanki ponownie powrócą do sprzedaży. I zobaczcie, cała półka jest nimi wypełniona, tak więc mam nadzieję, że każdej z Was uda się tą szklaneczkę zakupić. A przy okazji, kochane, z całego serca dziękuję Wam za każdą łapkę w górę. Naprawdę sprawiacie mi ogromną radość, no i tak jak zawsze dziękuję Wam za wszystkie komentarze. Nie mogłam przejść obojętnie obok tej wyjątkowej dekoracji ściennej, która kosztuje tylko trzydzieści pięć złotych, a ma aż pięćdziesiąt osiem centymetrów średnicy. Jest naprawdę całkiem spora, bardzo ładnie się prezentuje, jest niezwykle nowoczesna, ale również elegancka. Jest wykonana z drewna, co myślę, że też dla wielu z Was ma ogromne znaczenie i pięknie wypełni puste miejsce na ścianach. A jeżeli lubicie takie drewniane dodatki, to myślę, że te ramki Wam się spodobają. One są dostępne w dwóch odcieniach drewna. W środku mają również białe paspartu. Kosztują niecałe trzynaście złotych i bardzo podoba mi się, że w środku mamy świetną grafikę, więc jeżeli nie chcecie do tych ramek wstawiać swoich zdjęć, to macie już tak naprawdę gotową dekorację, na przykład na komodę. Chciałam również zwrócić Waszą uwagę na taką wyjątkową lampę, która kosztuje niecałe czterdzieści pięć złotych, natomiast łączymy ją za pomocą Wi-Fi i za pomocą darmowej aplikacji, którą oczywiście możemy zainstalować na nasz telefon i dzięki tej aplikacji możemy decydować o kolorze oraz intensywności światła, ale możemy również ustawiać harmonogram, kiedy taka lampka ma się automatycznie włączać. Myślę, że jest to naprawdę bardzo ciekawy produkt. A przechodząc między półkami, znalazłam jeszcze takie halloweenowe dekoracje L E D za pięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. One akurat są już w komplecie z bateriami. Mamy do wyboru duszki oraz dynie. I taką lampeczkę włączamy tutaj od spodu. W nowościach pojawiły się również takie lampki z przystawką. One akurat kosztują cztery złote i czterdzieści dziewięć groszy. Do wyboru mamy między innymi ponownie duszki, dynie, ale znajdzie się również Frankenstein. Zwróciłam również uwagę na ten przenośny dzwonek bezprzewodowy za dwadzieścia sześć złotych i dziewięćdziesiąt groszy. Ma on aż trzydzieści sześć różnych dźwięków dzwonka do drzwi. Jego zasięg to sto pięćdziesiąt metrów. Mamy również regulację głośności oraz migoczącą diodę L E D.
Jak doskonale wiecie, przeglądy półek nagrywam już dla Was prawie dziewięć lat i od wielu lat prezentuję Wam moich ulubieńców z Action i wiem, że wiele z Was poznało dzięki mnie uniwersalny środek do czyszczenia mebli właśnie z tej serii, a teraz pojawił się odświeżacz do tkanin o zapachu irysa i mimozy. Kosztuje siedem złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, ma wegańską formułę i niweluje nieprzyjemny zapach tkanin. Ma on pięćset mililitrów pojemności. Znajdziecie go na dziale ze środkami czystości, a tam czeka również na Was nowy odplamiacz. Jest to odplamiacz do białych tkanin za niecałe dziewięć złotych. On świetnie sprawdzi się do prania wstępnego, prania w pralce bądź też namaczania. Podobno bardzo dobrze radzi sobie z plamami po owocach, trawie, musztardzie, keczupie czy czerwonym winie. Ja środki czystości z Action naprawdę bardzo lubię. Ciekawe, czy ten odplamiacz jest również godny uwagi. Kolejny powrót do sprzedaży, który myślę, że ucieszy niejedną z Was, to kosmetyczka z lusterkiem za trzydzieści cztery złote i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Jest ona o tyle wyjątkowa, że w środku znajdują się przegródki, które możemy przesuwać, więc możemy dostosować ich ilość bądź też wielkość do naszych kosmetyków. Mamy również wewnętrzną kieszeń, na przykład na pędzelki do makijażu i jest to po prostu idealna kosmetyczka na wakacje. W nowościach zagościły również takie bardzo ładne lampiony solarne za szesnaście złotych. Póki co widziałam beżową wersję kolorystyczną. Mamy tutaj również uchwyt wykonany ze skóry ekologicznej. Jest on w takim czekoladowym kolorze. No i taki lampion rzecz jasna ładuje się energią słoneczną i automatycznie zapala się po zmroku. Jest wykonany z metalu. Mimo że dopiero zaczął się wrzesień, to w Action pojawił się ogromny wybór produktów zimowych i będę naprawdę bardzo wdzięczna, jeżeli w komentarzu dacie znać, czy jesteście zainteresowane takim większym przeglądem tego asortymentu, ponieważ dzisiaj skupiłam się na czapkach. Pierwszy model w prążki kosztuje dwanaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Kupicie go w beżowym, bordowym oraz szarym kolorze. Tuż obok znalazłam również czapkę z takim delikatnym, świecącym się elementem. Zapłacicie za nią niecałe piętnaście złotych. Mamy również czapkę w kolorze pudrowego różu z błyszczącą niteczką, chociaż przyznam szczerze, że na żywo ten efekt był bardziej spektakularny. Jest również wersja w beżowym kolorze z dodatkiem złotej nitki, również za piętnaście złotych. A jeżeli tak jak ja uwielbiacie perełki, to myślę, że ta propozycja skradnie Wasze serce. Jest to czapka za dwadzieścia złotych. Mamy bardzo ładny przerób. Na górze znajduje się również pompon. Dodatkowo jest również wersja w kolorze czarnym z dodatkiem cyrkonii. No i tutaj mamy jeszcze szarą wersję z dodatkiem takich większych cyrkoniowych aplikacji. Na końcu chciałam dać Wam znać, że na dziale kosmetycznym ponownie do sprzedaży powróciły produkty do konturowania, które swoim wyglądem troszeczkę nawiązują do kosmetyków od marki Charlotte Tilbury, A jak wiemy, są one o wiele droższe. Dostępny jest bronzer, rozświetlacz oraz róż, a za sztukę zapłacicie osiem pięćdziesiąt. Kochane, to wszystko na dzisiaj. Jutro oczywiście ruszam na kolejny przegląd nowej dostawy, tak więc mam nadzieję, że ponownie odwiedzicie mój kanał. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Buziaki, pa pa!